A, E, U, I, E, O.
E, leci?
Mhm.
Cześć! Oglądacie Baniak Baniaka, a Baniak to ja.
A ja?
A co nie wiesz jak na...
Głupi.
Strasznie. A, na końcu mówi nie Słowik, a tylko no.
Zapamiętam.
Dobrze. Trudno, zapisać ci? Przynajmniej raz na sesję zróbmy scenę akcji. Ucieczka przed psami, napad na słanych bandytów, może sama potyczka z głównym... Aha. Jeśli nasza akolita pochodzi z Adeptus Ministorum, to drukujemy osiągnięcia z, Adept z Adeptus Ministorum. <laughs> Jeszcze jeden.
Kot by się uśmiał.
Tak. Wystarczy zrobić przerwę w realnym świecie. Zająć się na pół godziny zupełnie czymś innym. Będzie to no, odczute. Odczute? Pytanie pierwsze brzmi. Gdyby imperator ludzkości miał wydać książkę, jaki miałaby tytuł?
Mein Kampf.
<laughs> Dobre. I Słowik wygrał. Mein Kampf!
O, dobre!
Dobre.
Bardzo lubimy wiedzieć, co dzieje się każdego dnia podróży, nawet jeżeli ma to trwać wiele tygodni. Bardzo lubimy... Bardzo lubimy wiedzieć, co...
Leci? Czy cały czas nagrywane było?
Mhm.
<clears throat>
Myślałem, że coś śmiesznego będzie.
Jak to? Co?
Myślałem, że coś śmiesznego się wydarzy, ale się nie wydarzyło.
Aha. No nie.
Nieśmieszny nie jesteś.
Mistrzu gry, niech to będzie twoja opowieść, jak to bohaterowie dostatnio żyli po... Dostatnio, dostatnie?
Dostatnie. Dostatnio.
Dostatnio.
Grubo.
No właśnie, no właśnie. Grubo? Bogato. Hucznie. Hucznie.
Dostatnio. Dostatnio.
Dostatnio, dostatnio. W zależności od tych trzech etapów tworzenia postaci, drukujemy odpowiednie strony dla naszego akolity. I rozpocz... Rac... Oraz możecie polajkować Moonfi...
High page.
Page.
Tak zrobić odcinek.
No.
Gdzie tylko kozioł będzie ten.
Yy, o Jezu, byśmy cały dzień to nagrywali.
I byłoby, słuchaj, krótki taki ze dwie minuty, a osiem minut wpadek.
Aha. Dobra, sobie ciebie, sobie ciebie wytnę. Dobra, gotów jesteś? To może.
Jak to mnie wytniesz, to po co mnie nagrywasz?